Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na ostatnim odcinku już z najdłuższej podróży. Niestety znowu napotkały nas na samym końcu małe problemy, ale mam nadzieję, że
Trzeba było przebyć długą drogę, żeby się tu dostać, ale wreszcie dotarłam do końca. Teraz muszę tylko wpaść na to, w jaki sposób dostać się do wieży. Myślałam, że już przeszłam 3 próby, a tu jeszcze to. Pewnie nie będzie łatwo.
oczywiście mam na myśli problemy z nagraniem tego odcinka, ale myślę, że tą końcóweczkę bez problemu nagramy i nie będzie tak już mocno widoczne, że znowu jest tam były małe problemy. Tak czy owak, już próbujmy się dostać. Tutaj jeszcze co, April, powiesz nam ciekawego o tym?
To pewnie musi być studnia stworzenia. Wcale nie jest tak nadzwyczajna, jak się spodziewałam.
No faktycznie, mała taka zbiorniczek z wodą, tak? No ale to nie o to chodzi. Idziemy zasiąść jako 13. strażnik, słuchajcie.
To studnia stworzenia. Jest bardzo głęboka, bardzo czysta, no i oczywiście magiczna.
To wiadomo. No co, spróbujmy wrzucić tutaj ten kamienny dysk.
To kompletny, złożony w całość kamienny dysk, wykuty w smoczym ogniu i ostudzony w zimnych wodach enklawy wartowników.
No bo nie pozostaje nam nic innego, jak użyć tego klucza. Tak przynajmniej cały czas mówiliśmy, że to jest klucz do krainy strażnika. No i ta woda magiczna nam wraca, słuchajcie, do nas. Nas nie zalała. No i jest odcisk ręki. Zakładam oczywiście, że to odcisk, który będzie pasował do ręki April, tak?
Woda uformowała się na kształt ręki.
No i kończymy tą naszą chyba podróż już. Idziemy do wieży. Oj, coś chyba jest nie tak, słuchajcie.
To. No i wieża chyba, drzwi do wieży otwiera. O, i znak równowagi, słuchajcie. No i jest.
Dzięki Bogu, że przyszedłeś. Myślałam, że już po tobie.
Moja ścieżka była inna niż twoja. Ty musiałaś poddać się trzem próbom.
Dobrze, że mnie ostrzegłeś. To miejsce wygląda jak jakiś freudowski koszmar. Pierwszy psycholog, który zacznie tu organizować wycieczki, zbije fortunę. To się <laughs> dopiero nazywa terapia wstrząsowa.
To święte miejsce. Tylko wybrańcy mogą dojść aż tutaj.
Ale dlaczego studnia stworzenia nie zareagowała na moją rękę? Przecież przeszłam wszystkie próby.
To dziwne. Masz być 13. strażnikiem, prawda? Równowaga cię wybrała. Twoja ręka powinna była otworzyć wieżę, tak jak ja to zrobiłem.
Dlaczego tobie się to udało?
Choć opuściłem wieżę, to ciągle jestem strażnikiem i będę nim aż do czasu, kiedy przejdziesz przez rytuał i zajmiesz moje miejsce. Uważaj. Chyba coś się zaczyna dziać. Wieża nas wciąga.
Dobra, wieża nas zaczyna wciągać, słuchajcie. Coś dziwnego, musicie się ze mną zgodzić. Czemu April nie mogła otworzyć tej właśnie, tych wrót? Patrzcie, ktoś tam się trzyma. Ktoś na pewno nie do końca dobry. Chyba w trójkę wchodzimy do wieży strażnika. Oj, to chyba jeszcze nie koniec naszej opowieści. A przynajmniej nie tak szybko.
Nigdy nie myślałem, że znowu zobaczę to miejsce.
O, zimno tu. Zawsze tu było tak zimno?
Nie wiem. Kiedy byłem tu ostatnim razem, niewiele czułem.
W każdym razie ja zaraz tu zamarznę.
Spędziłem w tej wieży ponad 1000 lat, a mimo to nie pamiętam, żebym kiedyś czuł zimno czy ciepło. Kiedy się jest strażnikiem, ważna jest tylko równowaga i obowiązek wobec niej.
Nic nie czułeś?
Nie ma miejsca na uczucia. One szkodzą równowadze. Byłem przewodnikiem pomiędzy magią i logiką, pomiędzy chaosem i porządkiem. Musiałem być czysty.
To musiało być straszne.
Nigdy w ten sposób do tego nie podchodziłem. Byłem szczęśliwy na tyle, na ile można być szczęśliwym. Aż do samego końca, kiedy stałem się niespokojny.
To wtedy opuściłeś wieżę?
Nie miałem wyboru. Równowaga tak mi nakazała. Zanieczyszczałem to, co przeze mnie płynęło i nadszedł czas, żeby ktoś mnie zastąpił.
Więc teraz moja kolej, żeby zostać strażnikiem.
Boisz się?
Nigdy w życiu się tak nie bałam. 1000 lat. Kiedy skończę, nic już nie będzie. Moich przyjaciół, rodziny. Świat zmieni się pewnie nie do poznania.
Wiem, April, sam to przeżyłem. Kiedy powróciłem do Stark, nie mogłem uwierzyć, że wszystko to, co kiedyś znałem, całe życie, które pamiętałem tak dobrze, jakby to było wczoraj, wszystko, wszystko zniknęło. Byłem zagubiony, samotny, umierałem, aż agenci awangardy znaleźli mnie na ulicy i uwięzili. Wstyd przyznać, ale to była ulga. Karmili mnie, miałem wygodne miejsce do spania. Nie dziwię się, że się boisz, ale pomyśl o tym, że twoja ofiara będzie zbawieniem ludzkości obu światów. Czy jest coś lepszego? Czy jest jakaś większa nagroda niż to, że możesz czuć się jak Bóg?
Uwierz mi, nie zależy mi na tej nagrodzie. Gdyby tylko dało się tego uniknąć, zrobiłabym to bez chwili zastanowienia. Ale nie mam zamiaru uciekać przed odpowiedzialnością. Jeśli takie jest moje przeznaczenie, muszę je przyjąć.
To dobrze. Źle by było, gdyby ci nie zależało na uczuciach, ale ty zgadzasz się na ich utratę w obliczu swojego strachu.
Więc co teraz? Co mam zrobić?
Podejdź do dysku. Jeśli jesteś nowym strażnikiem, wieża cię przyjmie.
No cóż, niech tak będzie. To tylko 1000 lat.
Zleci jak z bicza strzelił? Oj, nie wiem.
I co? Nic się nie dzieje.
Masz rację. W takim razie moje podejrzenia się sprawdziły.
O, o.
Co? Jakie podejrzenia?
Że nie zostałaś wybrana, żeby zająć moje miejsce w wieży. Nie jesteś 13. strażnikiem.
Ale jeśli nie ja, to...
Myślę, że potrafię odpowiedzieć na to pytanie, panno Ryan.
Ty!
Gordon.
Jak się tu dostałeś?
Chyba nie myślisz, że twoje gierki na stacji orbitalnej mogły kogoś zmylić. No, może poza tymi tępymi strażnikami. To zastanawiające, że pan McAllen, będąc wielkim wizjonerem, nie znał się jednak na ludzkiej naturze i otaczał się takimi bezmózgimi tępakami.
Może dlatego, że nie był człowiekiem.
Naprawdę To by dużo tłumaczyło. Ale jeśli nie był człowiekiem, to kim był?
Więc nie wiedziałeś? Był twoim szefem, a ty nie miałeś pojęcia, dla kogo pracujesz? To żałosne.
Nie żartuj sobie ze mnie, mała. Tylko sobie ze mnie nie żartuj. Ja nie wiem, co mnie naszło. Przeważnie nie unoszę się gniewem. Prawdę mówiąc, zazwyczaj po prostu mi to nie wychodzi. To pewnie przez to miejsce. Dziwnie się czuję, jakby coś mnie wołało. Co mi robicie?
Nie wiem, o czym mówisz.
Nieważne. Jakoś sobie z tym poradzę. Strasznie tu gorąco. Nie czujecie tego?
Gorąco, April było lodowato.
Ja tu prawie zamarzam. Może powinieneś się na chwilę położyć.
<laughs> Może to ty powinnaś się położyć? Ja mam powód, żeby tu być, a ty nie. Przecież odpadłaś już z tego wyścigu, prawda?
Może i nie zostanę nowym strażnikiem, ale tobie też się to nie uda. Równowaga nigdy cię nie zaakceptuje.
Nie bądź taka pewna, April. Tak masz na imię, prawda? April?
Tak?
Zostanę strażnikiem. Równowaga nie będzie miała innego wyboru. Zwłaszcza kiedy nie będzie już ciebie ani poprzedniego strażnika. A ja... Ktoś tu jest. Prawda? Ktoś mnie woła. Ktoś... Nie. Nie. Tylko nie to. Przyniosłaś to tutaj? Ty pieprzona suko!
Uuu, ostro, nieładnie tak.
Stój.
I mamy kolejną scenę walki, słuchajcie, rodem z przygodówki point and click. Aczkolwiek my najpierw tutaj się rozejrzymy, bo szkoda by było tu się nie rozejrzeć.
To nie jest okno.
Chłopaki sobie powalczą.
Bardziej przypomina lustro albo portal okryty niebieską mgiełką i ozdobiony wizerunkiem płonącego oka. To duży dysk, wokół którego znajduje się okrąg złożony z dwóch kamiennych węży gryzących sobie nawzajem ogony. Jeden z nich prawie zupełnie połknął drugiego.
To jest nic innego jak to, co widzieliśmy przy każdym z 13 rozdziałów, słuchajcie. Patrzę, czy coś tu jeszcze jest ciekawego, wartego uwagi. Dobrze.
To duży dysk, wokół którego znajduje się będzie mógł odpierać ataków Gordona w nieskończoność.
Paradoksalnie może, bo to jest przygodówka April. Stara przygodówka point and click.
Gordon jest silniejszy. Wygra, jeśli czegoś nie zrobię.
No co nam pozostaje? No, użyć naszego magicznego chyba talizmanu.
Nie! Nie zbliżaj się do mnie! Nie! Nie!
O, coś jakby przypaliło biednego Gordona. Właściwie dlaczego biednego?
Co mu się stało?
Znowu żyję. Przywróciłaś mnie do życia.
Ja? Masz jakiś dziwny głos. Dobrze się czujesz?
Tym razem to mój głos. I czuję się lepiej niż kiedykolwiek, April. Znowu jestem normalny.
Więc to zadziałało. Dwie połówki się połączyły.
Magia i logika. Porządek i chaos. Jestem teraz w równowadze. Jestem równowagą. Co za wspaniałe uczucie. Przepraszam za to, co ci zrobiłem, April, i ciebie, Adrianie, też. Przepraszam za Za wszystko.
To nie byłeś ty. W każdym razie nie cały ty.
To byłem ja, ale błądziłem. Szkoda, że nie mogę naprawić zła, które wyrządziłem w obu światach jako Gordon Holloway i wir chaosu. Ale nie mogę cofnąć czasu. Mogę natomiast zadbać, żeby już nigdy nie doszło do czegoś takiego. A jedynym sposobem, żeby to zrobić, jest przejęcie funkcji strażnika.
Ty? Strażnikiem?
To moje przeznaczenie, April, a nie twoje. Urodziłem się, żeby zostać strażnikiem. I chociaż awangarda robiła wszystko, by do tego nie dopuścić, nie udało się im. A teraz jestem gotowy. Dzięki tobie.
A co się stanie ze mną? Jeśli ja nie zostanę strażnikiem, to kim ja jestem?
Nie mogę ci odpowiedzieć na to pytanie, April. Sama musisz sobie odpowiedzieć, ale myślę, że ciągle jesteś kimś ważnym dla wszechświata. Ale inaczej niż to sobie wyobrażałaś.
On mówi prawdę, April. Ma zostać strażnikiem. To zawsze było jego przeznaczeniem, choć awangarda starała się do tego nie dopuścić. Zaczniemy teraz zmianę warty, Gordonie. A tobie, April, dziękuję. Dziękuję za twoje poświęcenie, za odwagę, za uprzejmość.
Dobra, przestań, czuję się coraz bardziej zakłopotana. Zrobiłam tylko to, co powinnam.
Ale o wiele więcej niż zrobiłby ktokolwiek inny na twoim miejscu. Ludzie nie zapomną o twojej podróży. Będą o niej opowiadać swoim dzieciom i wnukom.
W tym momencie interesuje mnie tylko to, co się teraz ze mną stanie. Więc gdzie mam iść? Gdzie mogę się udać?
Sama musisz dokonać wyboru. Ale nie bój się. Świat cię więcej nie skrzywdzi.
Jak mogę wrócić do Stark? Albo do Arkadii?
Idź. Idź, aż wyjdziesz na zewnątrz, a potem idź dalej. To proste. Dojdziesz tam, gdzie będziesz chciała.
W takim razie żegnajcie.
Może jeszcze się kiedyś spotkamy.
Czemu nie? Ale teraz macie ważną rzecz do zrobienia. Nie będę was zatrzymywała.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia.
No proszę, to jest prawdziwie zwrot akcji, co nie?
Okazuje się, że nie mamy być 13. strażnikiem.
Więc to już koniec. Śmieszne, ale jest mi wręcz smutno. Pomimo wszystkiego, przez co przeszłam, chyba będzie mi tej przygody brakowało.
Mi też.
Bo niby co mam teraz zrobić? Wrócić do szkoły? Jakby nic się nie stało? Jakbym była zwykłą dziewczyną? Do domu daleka droga, więc pewnie coś wymyślę, zanim tam dojdę. Gdziekolwiek to tam jest.
No i April poszła. Tam.
Hej! Hej, hej! April, czekaj! Gdzie idziesz? Czekaj, czekaj! Nie zostawiaj mnie tutaj!
Kolega leci za nami.
I tak kończy się ta historia.
To już wszystko? Ale co się stało z April Ryan? I czy to znaczy, że Gordon Holloway został dobrym i sprawiedliwym strażnikiem?
Gdybyś uważnie czytała pisma, moje dziecko, widziałabyś, że 13. strażnik był ostatnim, który opiekował się równowagą.
No proszę, ostatni.
Czy to po jego panowaniu światy zostały powtórnie złączone?
W czasie jego panowania, niedługo po wydarzeniach, o których właśnie opowiadałam.
Proszę, opowiedz nam, co się stało z April i o zjednoczeniu Stark i Arkadii.
Chyba zachowam tę opowieść na inny wieczór. Jest już późno, a ja jestem zmęczona. Odprowadziłabym was do drzwi, ale <laughs> moje nogi.
Dziękujemy, Lady Alvan. Poradzimy sobie jeszcze raz. Dziękujemy za gościnę i za to.
No i opowieść się zakończyła.
I tak oto historia się kończy. To dziwne uczucie. Opowiadać ją jeszcze raz. Przypomnieć sobie April Ryan. To było tak dawno, dawno temu. A teraz także moja historia prawie dobiega końca.
Ech, jesteś zdrowa jak zawsze. Wciąż masz w sobie mnóstwo życia. Szkoda, że ja nie miałem tyle szczęścia.
Chyba nasz kolega.
Nie mów tak. Nieźle się trzymasz. Ciągle możesz latać.
Niby tak, ale te słodkie ptaszynki wcale tego nie doceniają. Wolą swoich młodych, przystojnych adoratorów. Nie mają już czasu dla takiego starego kruka jak ja.
No cóż, tak to już bywa.
<laughs> Tak, pewnie. Oczywiście. Chyba się już nigdzie nie wybierasz w żadną nową przygodę. Bo wiesz co? Jakoś mi tu dobrze.
Nie martw się, kruku. Nie dla mnie już przygody. Ale to nie znaczy, że nie możemy przekazywać innym naszych opowieści, prawda?
Masz rację. Opowiedz mi coś. Opowiedz mi o tej młodej, pięknej, wojowniczej księżniczce, która sama przyczyniła się do wygrania wojny równowagi.
Ja chyba pamiętam to trochę inaczej, kruku, ale opowieść zaczyna się dawno, dawno temu. Stark i Arkadia ciągle czekały na zjednoczenie, a strażnik zasiadał jeszcze na swoim tronie.
No i koniec. Moi drodzy, koniec. Zakończyliśmy tą, moim zdaniem, myślę, że waszym też, mam taką nadzieję, wspaniałą, naprawdę wspaniałą, najdłuższą podróż, tak? Najdłuższą historię, najwspanialszą, jedną ze wspanialszych historii. Naprawdę, już to mówiłem kilka razy, uważam, że ta gra jest nawet na tyle dobra, że nawet jeżeli ktoś nie jest miłośnikiem gier, ale naprawdę dla samej tej historii warto, jak nie pograć, bo ktoś nie lubi, no to właśnie na przykład obejrzeć, tak? Właśnie obejrzeć sobie, żeby poznać tą wspaniałą historię. No i to moim zdaniem fenomenalne zakończenie na końcu, tak? Czyli właśnie kwestia Że nie zostaliśmy 13. strażnikiem, tak? Ten zły z pozoru Gordon Holloway został strażnikiem, został pozytywnym strażnikiem. Aczkolwiek nie, jakby to powiedzieć, no coś się na pewno jeszcze gdzieś tam wydarzy, no bo to był ostatni strażnik, który w jego czasie panowania tutaj zostało połączone te, jakby to powiedzieć, równowaga, nie, światy, o tak, światy zostały połączone, słuchajcie. No i co mogę powiedzieć? No dla mnie ta gra 10 na 10. Jeszcze na sam koniec też, tak? No widzieliśmy właśnie Lady Alvan, którą poznaliśmy w trakcie rozgrywki. No i no i dla mnie to jest April. <laughs> Ja wiem, że to może być różnie. Dwójka mówi trochę też inaczej, to broń Boże nie chcę spoilerować. W trójki nie grałem, to też się przyznaję. Jeszcze jest przede mną ta historia. Może właśnie zrobimy to razem. Byłoby mi miło. Mam nadzieję, że dla was też będzie to miłe doświadczenie. Tak czy owak, no na pewno Kruk, Lady Alvan opowiadała tą historię. Jeżeli to było April, to na tyle to było dziwne, że sama April spotkała swoją sama April spotkała April w wieku starszym. No i co? Ja już was chyba dłużej nie będę zatrzymywać. Już w trakcie tej gry wiele razy mówiłem, że jest to jedna z moich ulubionych gier i naprawdę jest bardzo dobra. Chociaż tutaj psikusy robiła nie jedno. Ja mam wersję płytową. Powiem wam, że pod koniec już potem żałowałem, że gdzieś tam nie kupiłem jakiejś wersji na Gogu czy coś, no ale już jakoś udało nam się dojść do samego końca. Chociaż momentami było, oj, było ciężko, ale cieszę się, naprawdę cieszę się, że udało się nam wspólnie, no bo razem gramy, razem oglądamy, dojść do tego, że uratowaliśmy dwa światy, Stark i Arkadia. Na pewno, na pewno zagramy w drugą część. Myślę, że nie od razu, ale na pewno, na pewno to zrobimy. No i co mogę powiedzieć? Jak każda dobra przygoda zaczyna się tam, gdzie się kończy. W menu głównym, prawda? <laughs> Dobrze, naprawdę ja już was dzisiaj dłużej nie zatrzymuję. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, że byliście tutaj ze mną na tej serii. Serdecznie zapraszam od razu na kolejne serie. Na pewno nie jedną grę jeszcze ogramy razem i będzie mi miło was tutaj gościć. Jeżeli chcecie nie przegapić tych kolejnych serii, to właśnie serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Jak i zostawienia łapeczki, jak i bardzo mi będzie miło, jeżeli w komentarzu na przykład napiszecie, co myślicie o tej grze, o całej serii, jak i o całej grze. No bo teraz nawet jeżeli ktoś tej gry nie zna, no to teraz już ją doskonale zna, prawda? Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!